W 2012 roku odwiedziliśmy budowę Domu Opieki Społecznej koło Olsztyna. Zastosowanie bloczków SILKA miało zapewnić komfort akustyczny i bezpieczeństwo pożarowe. Po roku działania placówki mamy okazję zapytać, jak to wygląda z punktu widzenia użytkownika.
Prywatne domy rosną jak grzyby po deszczu ostatnimi czasy, dlatego że to przecież no, to jest sprawa rynku, tak? Bo przede wszystkim budują się domy prywatne. Samorządy w zasadzie od lat nie budują domów. To są fundacje, to są stowarzyszenia, to są osoby prywatne, organizacje kościelne czy wyznaniowe, więc chyba wiedzą, co robią, skoro jest to strefa ludzi biznesu. Ma być wygodne, dostosowane do ich potrzeb, bez barier architektonicznych, co podstawa, ale żeby oprócz tego było ciepło, przytulnie, poczucie tego, że ktoś nie narzucając się dba o tych ludzi, zapewnia im te konieczne rzeczy. No i przede wszystkim ogromna aktywność tych ludzi, żeby jak najdłużej utrzymali lub polepszyli swoją kondycję psychofizyczną. I to jest podstawa, a tu za tym stoją ludzie. Mając porównania ze starym budownictwem i tam, gdzie bywałam, to trzeba powiedzieć tak, że materiały budowlane, jeśli chodzi na przykład o ściany, są bardzo dobre, ponieważ nie słyszymy osób z drugiego pokoju, dźwięków, które wydaje sąsiad, albo rozmów, które prowadzi z kimś. Nie przeszkadzamy sobie nawzajem. Bardzo, bardzo fajne, co się rzadko kiedyś zdarzało, są bardzo proste, bardzo gładkie ściany, więc też pozwalają na, nawet jeżeli jakieś domalowanie czy przymalowanie, to to jest łatwiejsze. Jest to dom bardzo ciepły. No, ogrzewanie jest na całej powierzchni podłogowe, więc też jest równa ta temperatura w miarę, aczkolwiek możemy sobie ją w zależności od skrzydła domu, czy miejsca, w którym bardziej nam potrzebna jest temperatura wyższa, tak jak dział cały rehabilitacji, czy tam, gdzie najciężej chorzy leżą, tego ruchu mniej, żeby ta ciepłota jednak była, to można sobie to regulować, jest to też bardzo dobre. No, wszystkie technologie, jeżeli są jeszcze dobrze wykonane, to na pewno one prowadzą do tego, że ta jakość życia w tego typu placówkach i lepsze prowadzenie takiej placówki, nawet powiedziałabym, że tańsze, można ograniczać pewne rzeczy, prawda, obniżać koszty, ale to są te najnowsze technologie. Jeżeli jak są dobrze wykonane, to naprawdę efekt jest no, świetny. Dom spełnia wszystkie standardy, które wymagane są, wynikające z rozporządzenia do ustawy o pomocy społecznej. Natomiast no, mocno ponad standardy wychodzimy. Naprawdę robimy wszystko, żeby udomawiać, tak, żeby spowodować, żeby czuli się rzeczywiście, że to nie jest jakaś instytucja, tylko to jest dom. Dom, w którym chce zostać do końca. Zapraszamy, żeby nas odwiedzić i nie należy się bać takich placówek, bo one naprawdę dają fajne życie dla osób, które potrzebują takiego wsparcia.
Po słonecznej stronie życia Jest mój dom, jesteś ty.
Polskie społeczeństwo starzeje się. Powstają kolejne domy opieki nad starszymi osobami. Konkurencja i aspekty ekonomiczne zmuszają inwestorów do wybierania nowoczesnych, ale sprawdzonych technologii budowlanych.
Jest mój dom, jesteś ty.